Witam wszystkie panny i zapraszam na horoskop na marzec. Już wcześniej tasowałam kartę, także jeszcze teraz pro forma. Zobaczmy, jak się dla Was ułożą energie w tym miesiącu. Już patrzymy. Jeżeli chodzi o sferę emocjonalną, miłosną, pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci i czwarty. Fajna historia mi się tutaj pokazała dla Was, dlatego że w tym pierwszym tygodniu, który już de facto jest w trakcie, trwa, pokazała mi się karta pustelnika. Dla jednych to może oznaczać takie poczucie samotności, ale wydaje mi się, że to poczucie samotności wcale nie jest w waszym przypadku takie smutne. Że wy wręcz delektujecie się tym poczuciem samotności. Może nie. Nie czujecie się sami, nie jesteście osamotnieni, nie jesteście osobami, które żebrzą o towarzystwo. I to jest naprawdę bardzo pozytywne w tym, co się dzieje w tym momencie, bo też w tej karcie pustelnika wy możecie poznać samego siebie. Macie najfajniejsze towarzystwo, jakie tylko możecie mieć. Wiecie, kto jest tym towarzyszem waszym? Wy sami. I to jest właśnie dobry czas na to, żeby pobyć samemu ze sobą, żeby obejrzeć jakiś dobry film, żeby się trochę pośmiać, nawet głośno. Nawet też sobie trochę pogadać do siebie. Czemu nie? Także tutaj jest dobry czas na to, żeby właśnie pobyć sobie samemu ze sobą, ale nie w poczuciu osamotnienia. To jest też czas dla Was na pracę ze swoją intuicją, nawet na obejrzenie kilku filmików właśnie, żeby coś tam usłyszeć na tematy ezoteryczne, na tematy astrologiczne, o wróżbach, tak jak teraz, jeżeli słuchacie w tym momencie tego. Także to jest dobry czas też na rozwój, bo też pamiętajcie o tym, że im bardziej Wy będziecie sami w zgodzie ze sobą, tym ta osoba, która gdzieś tam przyjdzie do Was, no będzie lepiej się czuła z Wami. Nie będzie czuła się w potrzebie, żeby być plasterkiem na przykład na złamane serce, albo żeby na przykład Swoją osobą zająć Was, bo po prostu będziecie czuć pełnię. No i tutaj dlaczego właśnie o tym mówię i mówię, że to jest w takiej dobrej formie? Dlatego, że obok tego pustelnika pojawiła mi się karta mocy. Wcześniej też miałam podobny układ u lwa i przy karcie śmierci pokazała mi się dziesiątka monet. I wtedy im powiedziałam, że transformacja, którą przeżywają, będzie im się opłacać. A Wam mówię, że samotność, którą teraz przeżywacie, sprawi, że będziecie silniejsi. Bo tutaj mam z pełną mocą, wchodzicie w drugi tydzień, robicie plany i to jest dobry czas na przykład na stworzenie mapy marzeń w tym trzecim tygodniu i zaczynacie działać. As buław. As buław to są oczywiście też takie spotkania. W tym czwartym tygodniu mogą się pojawić jakieś takie bardzo romantyczne, powiedziałabym, że bardzo, bardzo romantyczne spotkania. Także przechodzicie od takiej kontrolowanej samotności do materializacji swoich pragnień, czy też spotkań. Tutaj w trzecim tygodniu mapa marzeń mi się pokazała. No i to bycie samemu ze sobą opłaca Wam się po prostu. Sprawia, że będziecie silni, tak, bo wzięłam po prostu <laughs> z dziesiątki monet od lwów. Ale powiedzmy, że też Wam się to opłaca. Praca. Tutaj bardziej te pierwsze dwa tygodnie mi się pokazały w takim zawieszeniu, też trochę w takiej ostrożności. Już tutaj ustawię. A czym to może być spowodowane? No, może to być spowodowane na przykład tym, że nawet jak chcielibyście coś przeforsować, to raczej to nie jest dobry moment na to, dlatego że mamy cofającego się Merkurego. I tutaj uważamy na wszelkie takie wiążące umowy, na wszelkiego rodzaju takie większe zakupy, też w pracy tutaj trzeba będzie bardzo uważać. I Wam się to pokazało faktycznie, tutaj w tym wisielcu i w tej dwójce mieczy. Także oprócz tego, że mam dla Was taką radę, to energie tak się właśnie ułożyły. I teraz tak. Ten trzeci tydzień nie mam nic tutaj do zarzucenia, bo pokazała się karta Królowej Kielichów, czyli rzeczywiście i dobra atmosfera, i też taka <laughs> Czy dobre słowo to jest płodność pracy? No, będziecie na pewno czuć satysfakcję, będziecie czuć się tak, jakby ta praca była waszym dzieckiem, jakbyście tworzyli coś takiego naprawdę wartościowego. Ale w tym czwartym tygodniu pokazało mi się odejście. I nie wiem, czy to jest na przykład odejście takie kontrolowane, dlatego że stwierdzicie, że nic więcej już wartościowego tutaj nie zrobię. Czas na to, żeby dać samą siebie w innym miejscu. Bądź też może przyjdzie jakaś inna propozycja pod koniec tego miesiąca i wy stwierdzicie, że ta propozycja jest dla was bardziej korzystniejsza, lepsza. Ale jakkolwiek by to nie zadziałało, to na pewno będzie podjęta decyzja na spokojnie, bez jakichś tam gwałtownych ruchów, taka ze spokojem w głowie, w sercu i to będzie wasza decyzja. Oczywiście nie mówię od razu, że wszyscy zrezygnują z pracy, ale mam na myśli jakieś przedsięwzięcia, może jakiś projekt, może jakiś plan. Także tutaj taka sytuacja mi się pokazała. Dla osób, które poszukują pracy, no niestety, ale przez te 2 tygodnie pierwsze jeszcze mam jakieś zatrzymanie. Ewentualnie coś może się pojawić tutaj w tym trzecim tygodniu, ale też zwracam Waszą uwagę na to, że prawdopodobnie Wy odejdziecie od tego pomysłu. Może coś Wam się tam nie spodobać, coś tam będzie nie tak. Tutaj w szczególności informacja dla osób, które gdzieś tam szukają pracy jako nauczyciele w żłobkach. Także tutaj sprawdźcie sobie, poczytajcie opinię, ok? I zdrowie, samopoczucie. Słuchajcie, jakiś stan zapalny mi się pokazał przy podwójnych organach. I oczywiście wujek Google, szukanie, denerwowanie się i dopiero po kilku dobrych dniach, tudzież tygodniach wizyta w przychodni. Nie róbcie tego, <laughs> chociaż dobrze mi mówić, czasami też tak robię.
Ale naprawdę robicie sobie <laughs> sami krzywdę. Lepiej sprawdzić, lepiej tutaj w tym drugim tygodniu przenieść ten sąd ostateczny, gdzieś tam się udać do specjalisty i mieć spokojny miesiąc. Zwróćcie uwagę na podwójne organy. Kobietki, na jajniki, tudzież nerki, płuca. Tutaj zwracamy uwagę na stan zapalny. Co mi się pojawiło pod spodem talii? Mamy kartę rydwana, czyli jakieś wyjazdy, ale też szybkość. Idziecie jak burza, macie pełną moc do tego. I też takie poczucie, że ten miesiąc bardzo szybko Wam minie. Mimo że jest kilka dni dłuższy niż ten poprzedni, ale no popatrzcie, już mamy 5. Rada ostrzeżenia. Chciała wypaść ta karta, chciała się pokazać. Wcześniej też się pokazała karta transformacji, karta zupełnej zmiany. Ja mam wrażenie, że to też oznacza trochę ten czas, w którym my się teraz znajdujemy. W tym miesiącu doświadczamy też tego, że nadchodzi zupełnie inna pora roku. Ale nie wiem, czy wy też to czujecie w powietrzu, że jest zupełnie inaczej. Jest ten czas taki przedwiośnia, to jest taki czas nadziei i ta nadzieja właśnie się w nas budzi, mam wrażenie. I tutaj ta karta śmierci w bardzo pozytywnej formie mi się dla Was pokazała, kochani. Życzę Wam udanego marca. O, popatrzcie, co jeszcze tutaj. Życzę Wam udanego marca, takiego bardzo płodnego w piękne doświadczenia i w piękne rzeczy, które sami sobie możecie stworzyć. To jest dobry czas na to. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.